Siemaneczka, witam Was. W tym odcinku będzie Suchary Challenge. Będzie Suchar Challenge, a mianowicie w moim magicznym słoiczku. I dowiecie się, jak go zrobić. Ja mu jeszcze tutaj ozdobiłam, znaczy to na górze, no jeszcze ozdobiłam, ale dowiecie się, jak zrobić taki wspaniały słoik, jak widzicie, na metry. I wpiszecie metry świecące ozdoby, jak je zrobić. <laughs> Ja zrobiłam. I tutaj mianowicie, patrzcie, w środku mam mnóstwo sucharów i będę je czytała. <laughs> No. Ale pamiętajcie, zostańcie w domu. To jest teraz bardzo, ale to bardzo ważne. No na ogródki można wychodzić, a teraz można jeszcze chodzić do lasu. Ale pamiętajcie, i tak trzeba zachować ostrożność. Dobra, to rysuję pierwszy suchar. <laughs> O. Co? <laughs> Co robi piłkarz na autostradzie? Stoi w korkach. <laughs> I czy że ty rozumiecie, ale ty, bo piłkarz nie ma takich normalnych butów, tylko ma korki. I on na autostradzie stoi w korkach. No i oczywiście suchary, które już przeczytam, daję obok, żeby nie czytać ich dwa razy. Oczywiście będzie też mianowicie druga część Suchar Challenge. Jak się nazywa duży lew? Przelew. <laughs> To mi pisała Ula. Te suchary, on naprawdę pisze niezłe suchary. Teraz może dla odmiany weźmiemy, ojej, jakąś taką tutaj niebieską. Niebieski suchar. Pewnie musi być taki wyjątkowy, taki inny. Jakie jest motto cukierników? Ciasto pieniądz. Nie rozumiem tego, ale i tak jest śmieszne, wydaje mi się śmieszny. Choć go nie rozumiem. A czasami coś jest tak śmieszne, że udajemy, że tego nie rozumiemy, a jest tak śmieszne, że się nie możemy śmiać. Dobra. Dlaczego dzieci biegają przerażone po klasie i krzyczą, bo panikarze? <laughs> Nie wiem, czy ten żart rozumiecie. Bo panikarze. Panikarze! <laughs> No naprawdę niezły żart. Co mówi elektryk do przyjaciela? Będziemy w kontakcie. <laughs> No na pewno elektryk w kontakcie będzie grzebał. Jak będzie coś to naprawiał, ale... Dobra. Co robi traktor u fryzjera? <laughs> Ja ten kawał bardzo dobrze znam. Co robi traktor u fryzjera? Warkocze. <laughs> I tutaj już zostały no, prawie same różowe karteczki. To jest mój ulubiony kolor. Zacznijmy od tego. O! Tutaj nawet Ula narysowała taką emotikonkę, która się tak śmieje. Nawet płacze. Jak się nazywa samolot przewożący owce? Transportowiec. <laughs> Patrzcie, tutaj nawet mamy transport owiec. <laughs> Dobra, niezłe. Bierzemy teraz do odmiany żółtą karteczkę. O nie! Ten kawał poznałam dopiero niedawno. Jak na Hawajach woła się dzieci do spania? Honolulu? <laughs> Dobra. Dajemy następne. Zostały nam już tylko tutaj dwa kawały. Co robią Transformersy po imprezie? Składają się na taksówkę? Nie rozumiem. Ja nie wiem, co są Transformersy. <laughs> Zostały już nam tylko dwa. Patrzcie. Tylko dwa. A później podzielimy je na grupki i będziemy wybierać, które są najlepsze. Jak się nazywa miasto, które żegna ryż? <laughs> Nie wiem w ogóle, czy jest takie... Paryż! <laughs> Paryż! No naprawdę niezłe. I ostatni suchar. Musi być naprawdę suchy, ale z tym miastem żegnającym ryż to naprawdę było suche. Jaka książka radzi prądem? Przewodnik! Nie rozumiem. <laughs> Już rozumiem, bo chodzi o te, wiecie, o te przewodniki. Wiecie. Dobra, i teraz wybierzemy tutaj, będziemy dawać po 3 kawały, jeżeli nam się tutaj uda jakoś tak dobrze dopasować. To tutaj będzie po 3. O nie. <laughs> Tutaj będziemy mieli 2. O dobra, pierwsza partia. Tutaj mamy, jeszcze raz czytam. Co robią Transformersy po imprezie? Składają się na taksówkę. Tego nie rozumiem. To będziemy wybierać najlepsze tych trzech. Jak się nazywa samolot przewożący owce? Transportowiec. Dobra. Jak na Hawajach woła się dzieci do spania? Honolulu! I tutaj wygrywa w tej rundzie Honolulu! Według mnie! Dobra, to tutaj przegrane wrzucamy do słoika, a wygrane będę jeszcze czytała na koniec. Więc wygrane odłożymy gdzieś tam dalej. <laughs> Możliwe tak po prostu, żeby w aparacie ma za dużo tego i ten przerwie film. Jakie jest motto cukierników? Ciasto pieniądz. <laughs> Co robi piłkarz na autostradzie? Stoi w korkach. Nie wiem, to jest niezłe. Co mówi elektryk do przyjaciela? Będziemy w kontakcie. Nie no, ja chyba wybieram elektryka. Elektryk wygrał. Ponieważ elektryk będzie czytany na koniec jeszcze. Dobra, to tylko była mała awaria. Dobra, i teraz wybieramy coś z tych trzech. To sobie w ogóle będą kawały. Jak się nazywa duży lew? <laughs> Przelew. Przelew jest całkiem niezły. Rzucam. Co robi traktor u fryzjera? Warkocza. Jak się nazywa miasto, które żegna ryż? Paryż! Nie no, ja tutaj nie mogę się zdecydować. Wszystkie kawały z tej, tutaj z tego są po prostu świetne. Nie no, wybieram Paryż! Dobra, to wybrałam tutaj sobie Paryża. I zostały nam ostatnie dwa kawały. Ciekawe, który z nich będzie najlepszy. Jaka książka razi prądem? Przewodnik. Tego dalej nie rozumiem, chociaż zrozumiałam żart i nie jest wcale śmieszny. Dlaczego dzieci biegają przerażone po klasie i krzyczą, bo panikarze? <laughs> Wybieram to! I teraz jeszcze wam na koniec filmiku przeczytam naszych zwycięzców. Dlaczego dzieci biegają przerażone po klasie i krzyczą, bo panikarze? To już wiecie. I dobra. Jak na Hawajach woła się dzieci do spania? Honolulu! <laughs> Po prostu musiałam się trochę pośmiać, dlatego włączyłam pauzę. Bo już po prostu nie mogłem wytrzymać. Mam 4 zwycięskie żarty. Co mówi elektryk do przyjaciela? Będziemy w kontakcie! <laughs> Niezłe, niezłe. I ostatni żart to jest chyba z Paryżem. Tak! Paryż! Jak nazywa się miasto, które żegna ryż? Paryż! Po prostu nie, no nie, no ja nie mogę się po prostu śmiać. Dobra! To już się trochę pośmiałam. Teraz kończymy filmik. Jeżeli chcecie może, żebym nagrała drugą część sucharów, to dawajcie łapeczki w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Tam to jest taki czerwony przycisk. I kliknijcie dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia. To pa pa!